Wiele pytań, <laughs> haha, wiele wszystkiego o to, dlaczego wybrałem Tośtośkę. No, trochę się zachlapałaś. Kochani, no, ze względu na to, po pierwsze, to jest tańszy silnik od Yamahy. Drugie, to jest też japońska konstrukcja. Te silniki naprawdę, jeżeli obejrzycie jakieś filmy stare, cokolwiek, szczególnie z Azji, to sami zobaczycie, że większość silników to są Tohatsu. Mnie nie namawiali na ten silnik, choć dowiadywałem się tak jak każdy o tych silnikach. No i powiem wam, po 4 dniach docierania, pływania, no dzisiaj dostał trochę tam w dupsko, tak konkretniej. Przepływałem około 20 paru godzin. No powiem wam, że to robi robotę, no. Guziczek, sryczek, wszystko, kochani, podnoszenie elektryczne, tak żeby to już było full opcja. No kultura pracy tego silnika jest zachwycająca. No i ten pomruk jego, jak się daje mu trochę tak, bo powiem wam, cicho Tosia, cicho. Coś wspaniałego. Naprawdę warte silniki, są fajnie zrobione, przemyślane. Jest oczywiście też multirumpel do nich, ale ja nie brałem, bo mam krótkie siedzisko, nie potrzeba mi tego. Wygodniej mi jest łowić. Jak rumpel jest złożony, zobaczcie, na równi praktycznie z czapą. Nie przeszkadza mi tu w niczym, ja łowię na stojąco, także to jest dla mnie bardzo ważne. Bardzo lekki, najlżejszy silnik, jeżeli chodzi o 30 koni. Tu jest rozrusznik, alternator, no i oczywiście elektryczne podnoszenie, tak? No to jest magia. <laughs> No powiem wam, jakbym się z ciągnika przesiadł do Ferrari, no. Ale nie powiem, Suzuki nie było złe. Też było fajnie, fajnie mi się pływało, no ale czas było na zmianę. No i tutaj X-Boats, Białystok, Tomaszku, chłopaki, dzięki za montaż, za wszystko, bo zrobili to naprawdę fajnie. Podłączyli mi w bakistach akumulatory z przodu, tu z tyłu. Duży zbiornik, 24 litry, powiem wam, przez 4 dni pływania. Ja nawet połowy tego nie wypływałem. No oczywiście pierwsze 2 dni tak ostrożnie było, choć silnik długo chodził. Dużo na wolnych obrotach trochę mu dawałem, ale wczoraj i dzisiaj to już tak solidnie. Tomek mówił, żeby nie blokować się już. No i się nie blokowałem. No zarąbiście to pływa. Samemu płynę ponad 50, dzisiaj we trzech z Błażejem i z synem jego Szymonem płynęliśmy 43, 44. Także no idzie to. Naprawdę warte kupienia. Kosztuje, nie powiem, że nie, bo to nie są tanie rzeczy, ale tego się nie kupuje raz w roku, tylko ja silnik mam 5-7 lat, a użytkuję go tak, że dbam. Silniki, które sprzedałem, do dzisiaj pewnie pływają.
Suzuki Tomaszek, o, kupił. Tomcio, mam nadzieję, że jesteś zadowolony. Wczoraj się widzieliśmy na tutaj na Wierzbicy. No ogólnie nie mam pretensji o nic, silnik mi się podobuje, jak to by powiedzieli. Dla mnie fajny. Zobaczymy, co będzie na Siemianówce. Także kochani, teraz wsiadając do mnie, trzymajcie się, pasy muszę tylko zamontować, żebyście mogli z przodu się zapiąć. I jedziemy na sandacze. Oprócz tego oczywiście dziobuwa, no nie ma już innej opcji. Powiem wam, nie pływałem na dziobówkach, znaczy pływałem, ale może nie tak jak teraz tutaj, co się na fali, na wietrze. No fajna rzecz, dobra, sprawdza się, zobaczę, jak na siemce sandacze będą na to reagowały na tych 40-50 metrze wody. Choć wiem, że uciekały od dziobówki, w razie co zawsze jest ciężarek i tu nie ma opcji, że go nie będzie, jakby co. No cóż, no łódka wyposażona, czekam na was, no. Już na czerwiec jest kilka osób, także lipiec, sierpień, mam jeszcze jakieś tam wolne dni. Zapraszam, kochani, chcecie przeżyć ze mną sandaczowe wyprawy, no to nie ma problemu. Oczywiście przy pomocy tego cuda, life'y, strajfy, lowrensy, zobaczycie, jak to działa, jak to się obsługuje, jak to podchodzi się do ryby z tym, bo to nie jest takie proste. Mój syn się wczoraj przekonał, że jednak to nie jest tak hop siup, że live pokaże rybę, rzucisz, weźmie. No niestety nie odchodziły mu, nie chciały uderzyć. Jak drugi raz rzucił gumę szczupakowi, szczupak od razu w dno. <laughs> Mój mały gały wywalił, mówi, to niemożliwe. Irytowało go to, bo widział ryby, a nie mógł się do nich dobrać. To jest bardzo wkurzające, ale to urządzonko robi robotę, naprawdę. No do tego sztycę od Grzegorza, tak? No wszystkim teraz reklamę będę robił. Grzesiu, Angry Fish zrobił mi dobre sztyce, naprawdę sprawdzają mi się, już pływam na nich od zeszłego roku. Dobra, solidna, kochani, mocna konstrukcja. Także to jest nie do... Prędzej reling wyrwę jak to. Także jest dobrze, jest git, łódka jest doposażona, duża, 4,20. Także sandacze by Sati od czerwca na Siemianówce. Chcecie jechać? Proszę bardzo. Zobaczymy, czy będą brały, jak to sandacze, ale ja już się do czerwca nie mogę doczekać. Także co? Tośka, rewelacja, Motor Glide super. Echo to już w ogóle jest, powiem wam, wyrąbane. Jeszcze planuję podłączyć echo pod dziobówę. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. Powiem wam, 20 lat temu to mogliśmy, nawet się nie marzyło o takim czymś, żeby takie coś było. Pamiętam, jak tutaj w stanicy brałem łódkę, wiosła. Później kupiłem silnik 2,3 konia, Honda, chłodzony powietrzem, pyrgacz, gdzie trzeba było, choć nie nakładałem nauszników, mało banie rozerwało, <laughs> ale powiem wam, to były czasy, a teraz?
Jak to dziadek mawiał, kiedyś się na gówno łowiło, a teraz ma się sprzęt i gówno łowi. Ale nie zawsze, nie, nie, jednak to pomaga, trzeba tylko umieć z tego korzystać, bo nauczyć się stawać na wszystkim, planować, jak to jest pod wodą, te widoki na echu, jak się ustawić, jak ustawić dziobówkę, jak silnikiem dokąd podpłynąć, to wszystko to nie są takie szczególiki, ale szczegóły, które dają nam satysfakcję z tego, że stanęliśmy. Dobrze, jeszcze jak rybę trafimy, to już jesteśmy tego pewni, a to jest ważne. I właśnie się umie, ci, którzy byli, przekonali o tym, jak ważne jest napłynięcie na ryby, tak? Znalezienie ich to jest raz, ale stanąć tak, żeby one znalazły naszą przynętę albo nasza przynęta je. Nie zawsze patrząc na echo, bo ja przy sandaczach nie patrzę na echosondę, bo nie zdążę wciąć. Jest płytka woda, reakcja jest natychmiastowa ryby, więc na echo nie patrzę. Nie interesuje mnie to, widziałem parę brań, nie powiem, jak koledzy łowili u mnie, to przyglądałem się, jak ciągną i albo sandacz wyszedł z karcza, albo uderzył od razu natychmiast, to się tutaj rozrobił młyn na echo, ale to jest, mówię, ja unikam, ja wolę dalej czuć tą adrenalinę, niepewność, kiedy on podchodzi i wali. Za szczupakami też chcę na Mazurach popływać, pobawić się. Zobaczcie, jak to jest z forwardem, ale to już plany na później. Tak czy siak, ja jestem bardzo zadowolony z wyposażenia łódki, z łódki. Naprawdę Esox się sprawdza, jest dobry. Duża łódź 4,20 to już jest naprawdę solidny kawał łajby i pokładu, powiem Wam. Jest możliwość łowienia, jest możliwość poleżenia, siedzenia. Jeszcze fotel mam przedni, a to dla dziadka Lecha, bo dziadek Lechu z Torunia to musi siedzieć jak pana, pewnie znając życie w czerwcu albo w lipcu wpadnie do mnie, więc to dla niego jest przygotowany fotel, bo wiadomo, starszy pan musi mieć wygodę, tak? No i teraz dziadek ma, jest dziobówka, ja nie wiem, jak ty się odnajdziesz, Lechu. <laughs> Bez ciężarka, powiem wam, 70 parę lat, ale... Oczywiście, kochani, nie zabieracie jadąc do mnie nic oprócz dobrego humoru, jeżeli nie chcecie brać sprzętu. Ja oczywiście teraz powiem wam, że trenuję o Hypeltakle H5 do 28 gram. Powiem wam, ten kij będzie u mnie na łódce, bo mi się spodobał pod sandacze. Do tego oczywiście idzie Skydream od Mikado i kołowrotek to również Skydream. Także możecie sobie sprzęty wybrać, do tego będą kragi od Wędkarskiej Kuźni, no i oczywiście Twin Powery, które ja uwielbiam i które nie są niezawodne. 5-6 lat i jadą dalej. Młyn, młyn, młyn i ogień. Sprzęt mam całe, wyposażenie całe. Także weźcie dobry humor, kanapki, dużo wody, bo latem na Siemce to jest upał.
No i cierpliwość do sandaczy, to jest najważniejsze. Nic więcej poza tym Wam nie potrzeba. Wszystko jest na tej krypie zwanej Esox 420. Ja powoli uciekam z Wierzbicy. Jeszcze skoczę sobie do Robcia na Wojsze na liny. Pojadę, wymienię u X-Boatsów olej w silniku i filtry. I tyle. I łódka będzie przygotowana. Jeszcze może na Mazurki sobie z Marcelem skoczę, bo Marceli ma chęć. I czekamy na czerwiec. Także zapraszam. Sandacze by Sati zaczynają się od 1 czerwca. Zalew Siemianówka. O Jezu, jaki ja te zębate potwory uwielbiam, powiem wam. Sandacz to jest sandacz. Szczupak, szczupak, ale te sandacze. Ojej, ojej, a ich w tamtym roku trochę wyjąłem. Pięknych sandaczy. No, ci, którzy u mnie byli też. Niektórzy pobili życiówę dwa razy dziennie. Także co? Zapraszam do mnie na łódź. Dzwońcie, piszcie, numer praktycznie zawsze się wyświeci. Jak nie, to wam napiszę. Messenger, cokolwiek, ustalimy co i jak i wsiadamy na Esoxa, odpalamy Tosię i lecimy na wodę. Także miłego dzionka, kochani, ja powoli kończę. Wiatr przestał wiać, uspokoił się, a może jeszcze trochę połowię teraz, jak skorzystam z tego, że nie wieje. Także do miłego, widzimy się na wodzie albo nad wodą. Papa, mam nadzieję, że majówka minęła wam tak fajnie jak mi. A było nieźle, bo troszkę połowiłem. I mój syn połowił, a to najważniejsze. Także do zobaczyska. Idę jeszcze pomachać. Papa.